Witajcie kochani bardzo serdecznie w najnowszym filmie, w którym będę opowiadać Wam o moich sposobach na naukę języka włoskiego. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. Będę korzystać z mojej ściągi, którą tutaj mam przygotowaną, w związku z tym wybaczcie, że będę zerkać tutaj na moją listę. Natomiast, żeby o niczym nie zapomnieć, przygotowałam sobie tą listę i no i cóż, zaczynajmy szybciutko. Od razu muszę wyjaśnić, że ja uważam, że mój język włoski jest komunikatywny, natomiast z każdym dniem uczę się nowych słów, może trochę mniej niż, nie wiem, pół roku temu tych słów jest nowych, natomiast zawsze zdarza się jakieś nowe słowo, które sobie przyswajam i staram się go nauczyć. W związku z tym ja uważam, że mój język jest na poziomie komunikatywnym, natomiast nie na poziomie, który by mnie satysfakcjonował na 100%. W związku z tym to są moje rady dla osób, które chcą się nauczyć języka na poziomie komunikatywnym, mniej więcej na takim, na którym ja uważam, że jestem. Moje rady nie są ułożone w jakiejś tam kolejności od najistotniejszej albo od przynoszącej największe korzyści do najmniej przynoszących korzyści, ale są to po prostu takie sposoby, które mi przyszły do głowy, które spisałam i generalnie jakby nie mają jakiejś konkretnej kolejności. Dodatkowo jeszcze chciałabym powiedzieć, że te sposoby, które Wam teraz przedstawię, najlepiej jest stosować wszystkie razem, to znaczy nie ograniczać się tylko do na przykład jednego sposobu albo do dwóch. Najlepiej, jeśli chcemy nauczyć się naprawdę, bo to jest też istotne, jeśli chcemy się nauczyć naprawdę języka, to istotne jest, żeby stosować wszystkie sposoby i najważniejsze jest również to, żeby mieć samodeterminację i samodyscyplinę w robieniu tego systematycznie. Także to jest mega, mega istotne. Dobra, przechodzimy szybciutko do moich sposobów. Sposób numer 1. Tak, napisałam sobie nauka czasowników na pamięć. Dlaczego uważam, że nauka czasowników na pamięć jest tak bardzo istotna? Słyszy się strasznie dużo takich informacji gdzieś tam na necie, że jeśli ktoś uczy się języka, mówi, musisz od razu mówić, musisz szybko zacząć mówić, od razu jak tylko zaczniesz uczyć się języka, to musisz od razu mówić. No i kochani, ja się z tym oczywiście zgadzam w 100%, bo mówienie jest bardzo istotne. Natomiast na czym polega problem? Problem polega na tym, że jeśli ktoś dopiero zaczyna uczyć się języka, no to trudno jest mu zacząć mówić cokolwiek. Wiadomo, że może sobie mówić pojedyncze słowa, ale tak naprawdę nie ma to większego sensu. Dlatego nauka czasowników na pamięć jest tak ważna moim zdaniem i ja tak właśnie robiłam, że miałam listę czasowników, których się uczyłam. Dlatego, że żeby złożyć zdanie, żeby móc ułożyć jakąkolwiek sensowną wypowiedź, potrzebne są te czasowniki. W związku z tym wiem, że to jest nudne, wiem, że to jest żmudne, ale uwierzcie mi, że później jest Wam trochę łatwiej, bo ta lista tych czasowników generalnie jest tam Wam, macie w głowie i później jak się już uczycie jej odmiany, jakby tam zastosowania w różnych czasach, to już tą listę tych czasowników tam w głowie macie. Także pierwszy sposób, nie najistotniejszy, ale moim zdaniem bardzo, bardzo istotny, to nauka czasowników na pamięć. Sposób numer drugi to oglądanie programów kulinarnych. I tak robiłam ja, kochani. Siadałam przed telewizorem, włączałam sobie kanał kulinarny, najlepiej, dlatego że zaraz Wam wytłumaczę dlaczego, i oglądałam takie kanały, nawet jeśli nie rozumiałam nic. Rozumiałam dokładnie zero. W związku z tym jakby patrzyłam się trochę na początku jak taka sroka w kość i nie bardzo rozumiałam, o co w ogóle chodzi. Ale z każdym miesiącem, który mijał na oglądaniu właśnie tych programów, naprawdę ja zauważyłam, że coraz więcej rozumiem. Dlaczego te programy kulinarne? Po pierwsze dlatego, że programy kulinarne jakby to jest jakby przekaz słowny i obraz. To znaczy ktoś mówi, że miesza coś, w związku z tym wy widzicie, że to się miesza. Albo że to trzeba podsmażyć, w związku z tym widzicie proces podsmażania na przykład cebuli, nie wiem, jakichś tam innych produktów. I dlatego to jest takie istotne, bo widzicie od razu i jakby słyszycie to, jak to się nazywa. Druga rzecz to taka, że w programach kulinarnych używane jest słownictwo i zaraz potem pojawia się na przykład przepis. W związku z tym od razu widzicie, że jeśli macie tutaj buraka, to pojawia się to w liście takich rzeczy potrzebnych do, jakby jak to się mówi, w przepisie. W przepisie pojawiają się wyrazy, które są potrzebne do zastosowania tego w naszym daniu i od razu widzicie, że burak nazywa się tak. I dodatkowo jeszcze osoby, które gotują, jakby wypowiadają to słowo. W związku z tym jakby programy kulinarne to jest po prostu kopalnia możliwości nauki języka jakiegokolwiek, bo nie tylko włoskiego, ale jakiegokolwiek. Także kochani, polecam Wam bardzo serdecznie oglądanie programów kulinarnych. A przy okazji to jest strasznie miłe, bo możecie się może czegoś nauczyć dobrego, możecie się nauczyć robienia czegoś, co może być dobre, na przykład na kolację. Sposób numer 3 to czytanie książek ze słownikiem. To jest proces mega męczący i mega nudny, to znaczy mega dużo czasu zabiera to, że po prostu się otwiera tą książkę i w pierwszym zdaniu na przykład na 10 czy 20 wyrazów rozumiecie tylko na przykład mama, albo tata, albo dom, bo takie słowa są jakby gdzieś tam zasłyszane przez Was i pierwsze słowa nauczone to właśnie takie. I na przykład na tych 20 słów znacie tylko 3 i resztę 17 słów musicie po prostu przetłumaczyć ze słownikiem. I to jest jakby, no, tak jak mówiłam, mega męczące i mega długotrwałe, ale kochani, to naprawdę przynosi efekty, dlatego że widzicie to słowo, widzicie, jak ono jest napisane i zaraz potem sięgacie do słownika, sprawdzacie jego znaczenie i zaraz potem widzicie całe zdanie, które zaczyna mieć sens. Także kochani, polecam Wam również, jakby wszystkie te sposoby Wam polecam, więc przestanę mówić, że Wam coś polecam, bo po prostu polecam Wam wszystkie te sposoby, o których tutaj opowiadam.
Następnie poszukiwanie stron internetowych. Napisałam poszukiwanie stron internetowych, bo ja tak robiłam, to znaczy jak na przykład miałam jakieś pytanie, to po prostu sobie wpisywałam w Google Translatorze na przykład jak to się mówi, jak to się pisze, przepraszam, jak to się pisze i wrzucałam to po prostu do Google'a, żeby na przykład znaleźć sobie stronę, która o tym mówi, albo jakiś film, który o tym jest na przykład na YouTubie. Także wyszukiwałam po prostu stron internetowych dotyczących tematów, które mnie interesowały. Na przykład ile powinien ważyć mój pies. I wrzucałam to do translatora. Wyskakiwało mi zdanie w języku włoskim. Można powiedzieć, że w porządku, w sensie gramatycznym. Zawsze Google Ci poprawia, w związku z tym nie ma się co przejmować. Wrzucałam to do Google'a i sprawdzałam, ile powinien ważyć mój pies. Starałam się jakby czytać te strony i oczywiście ze słownikiem, korzystając ze słownika, próbowałam sobie tłumaczyć generalnie to, co mnie interesuje. Więc tak, strony internetowe. Kolejny punkt, o którym już prawie wspomniałam, to jest oglądanie filmów na YouTubie. Nie mówię tutaj o filmach jakichś tam bardzo skomplikowanych, o nie wiem, no, o tematyce takiej zawiłej bardzo, nie wiem, ekonomiczno, prawniczo, jakiejś tam naukowej. Nie, nie, to nie o to chodzi. Chodzi o takie bardzo proste filmy, jak na przykład, nie wiem, Peppa Piga. Peppa Pig, czyli świnka Peppa. Chyba, no. Generalnie chodzi o takie bajki, po prostu najprostsze w świecie bajki, gdzie tak jak w tych programach kulinarnych macie obraz i macie słowa, czyli po prostu świnka sobie idzie. I w związku z tym słyszycie, że lektor mówi, że świnka sobie idzie i wy od razu kojarzycie tym jakby ten ruch, że świnka sobie idzie, kojarzycie z tym, jak to się mówi. W związku z tym oglądanie filmów prostych na YouTubie, takich jak na przykład Świnka Peppa. Jakby wiem, że to brzmi dziwnie, że polecam Wam bajki, ale naprawdę polecam Wam bajki. Miałam nie mówić już, że Wam polecam. Dobrze, bajki. Sposób numer 6, który ja do tej pory stosuję, to znaczy jakby teraz już bardziej w formie takiej zabawy, natomiast jakby to chodzi właśnie o to też, żeby się dobrze bawić, żeby nie czuć presji, tylko żeby się dobrze bawić. Więc ten punkt to są bezpłatne aplikacje na telefon. Ja korzystałam z takich aplikacji, one mi nie dały jakoś bardzo dużo, bo nie ma tam jakiejś tam gramatyki, która jest ułożona w jakiś sensowny porządek. Natomiast jest bardzo fajny do nauki słówek na przykład. Są tam różne działy tematycznie podzielone, w których możecie znaleźć na przykład słówka dotyczące, nie wiem, ogrodu, albo słówka dotyczące kolorów, albo słówka dotyczące na przykład, nie wiem, zwierząt. W związku z tym to jest bardzo fajne do nauki pojedynczych słówek A też jest fajne dlatego, że możecie mieć tą aplikację zawsze ze sobą, to znaczy telefon zawsze macie gdzieś tam w kieszeni, w związku z tym, nie wiem, macie 5 minut u lekarza, bo czekacie w kolejce, w związku z tym zaraz możecie sobie włączyć aplikację i coś tam wyszperać, coś tam generalnie jakiś temat przerobić. Gdzieś tam idziecie i na coś czekacie, zawsze możecie sobie po prostu tą aplikację włączyć i tam jakiś temat przerobić. I to zawsze po prostu w każdej wolnej chwili możecie zrobić bez jakby poświęcania mega, mega dużo czasu, bo te działy są dość krótkie. W związku z tym da się je szybko przerobić. Ja korzystałam, muszę przyznać, z dwóch aplikacji, ale jedna mi przypadła tak najbardziej do gustu. To jest aplikacja Duolingo, chyba się nazywa ta aplikacja. Napiszę Wam na dole generalnie, jak ona się dokładnie nazywa, bo ona się nazywa Duo coś tam i ona jest związana właśnie z językiem, ale w tym momencie nie pamiętam, jak ona się dokładnie nazywała. Ona ma taki symbol takiego zielonego czegoś, chyba sówki, ale Wam napiszę generalnie, zaraz nam się tutaj gdzieś pojawi informacja o tym, jak się nazywa dokładnie ta aplikacja, bo oczywiście jakby, no. I ostatni punkt, który sobie tutaj wyszczególiłam, który jakby ja lubiłam bardzo, to jest słuchanie piosenek w języku, którego się uczycie. Ja bardzo lubię ten punkt, jakby bardzo lubiłam słuchać piosenek, dlatego że bardzo lubię muzykę, w związku z tym dużo, dużo łatwiej, ja sama zauważyłam, że dużo łatwiej przyswaja mi się jakieś tam słowa, kiedy ja po prostu słyszę muzykę, kiedy piosenka mi się podoba i później sobie sprawdzam sobie w internecie znaczenie. Nie zawsze oczywiście znaczenie tej piosenki jest jakieś mega sensowne, w sensie po prostu nie zawsze piosenka, której słuchacie, ma jakiś bardzo głęboki sens, także to nie o to chodzi, bo to nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, że piosenka jest fajną, ma melodię, jakieś tam słówka są fajne i później możecie sobie spokojnie sprawdzić w internecie, o czym jest piosenka, możecie sobie przetłumaczyć pojedyncze słowa i później za każdym razem, kiedy słyszycie na przykład tą piosenkę w radiu albo gdzieś tam, od razu Wam przychodzi do głowy, że o, słyszycie to słowo i od razu jakby automatycznie, przynajmniej mnie się tak działo, że automatycznie po prostu jakby tłumaczenie tej piosenki mi się włączało. Także ten sposób polecam, znowu mówię, że polecam. Tak, polecam, bo jest bardzo fajny dla tych osób, które lubią słuchać muzyki, które chcą się nauczyć języka i które mają determinację do tego, żeby jakiegoś tam języka się nauczyć. Kochani, przeszliśmy przez moje 7 sposobów, które, tak jak mówiłam, nie są ułożone w jakąś kolejność z sensem, są ułożone po prostu w kolejność 7 takich moich porad, które ja stosowałam do nauki. Dodatkowo muszę wspomnieć, bo jakby nie powiedziałam tego na początku, a powinnam wam to powiedzieć na początku, że ja przed przyjazdem do Włoch, to musimy też wyjaśnić sobie to już na sam koniec, ale wyjaśnić sobie, że ja przed przyjazdem do Włoch chodziłam do szkoły językowej w Polsce raz w tygodniu przez 2 miesiące. Ta szkoła językowa dała mi to, że miałam podstawy, naprawdę podstawy podstaw do tego, żeby zrozumieć, że pies to jest pies, a kot to jest kot, a być to jest być, a mieć to jest mieć, bo tak naprawdę się zaczyna język włoski od tego, żeby nauczyć się czasownika być i mieć oraz jakichś tam słówek takich mniej lub bardziej istotnych. W związku z tym ta szkoła, która była bardzo fajną szkołą i nauczyciele byli bardzo, bardzo sympatyczni, dała mi po prostu podstawy tego, jak wymawiać jakieś słowa, bo oni też tam mają takie literki, które jak są złożone razem, troszeczkę inaczej brzmią niż pojedynczo, tak jak nasze esz albo czy i tak dalej. W związku z tym szkoła mi dała takie podstawy do tego, żeby móc dalej się kształcić. Kiedy przyjechałam do Włoch, stosowałam wszystkie 7 porad, o których Wam teraz opowiedziałam. Następnie postanowiłam zapisać się tutaj do szkoły, żeby troszeczkę usystematyzować sobie naukę języka w tym sensie gramatycznym, to znaczy, żeby się nauczyć tego, jak się odmienia te czasowniki, jak się konstruuje zdania, jakie są czasy i tak dalej. No bo tego jakby warto jest mieć kogoś, kto Was pokieruje jakby w dobrym kierunku, żebyście po prostu nie utknęli w jakimś martwym punkcie i żebyście nie nauczyli się jakiejś bzdury. W związku z tym ja później zapisałam się do szkoły językowej i chodziłam do tej szkoły przez 3 miesiące. Także w sumie w Polsce chodziłam przez 2 miesiące raz w tygodniu do szkoły, później we Włoszech przez 3 miesiące chodziłam do szkoły codziennie, to znaczy od poniedziałku do piątku. Ale to już po tym etapie, kiedy uczyłam się za pomocą tych moich 7 sposobów. Także kochani, to dla wyjaśnienia było, że nie tylko uczyłam się sposobami, ale również chodziłam do szkoły, natomiast jakby sposoby mi bardzo, bardzo dużo dały. No i cóż, to na dzisiaj tyle. Dajcie mi znać, czy jakich języków Wy się uczycie i czy macie jakieś inne sposoby, albo czy któryś z moich sposobów jest Wam bliski, bo przyznam szczerze, że to nie są jakieś odkrywcze sposoby, to są po prostu moje sposoby, które na mnie zadziałały, w związku z tym mogę je Wam przekazać jako te moje, które działają. No i cóż, no i na dzisiaj to by było tyle. Mam dla Was już przygotowany kolejny filmik, który też bardzo szybko pojawi się na moim kanale. Jeśli Wam się podobało, zostańcie ze mną. Jeśli Wam się nie podobało, to zapraszam do zostania ze mną i może najbliższy filmik, który się pojawi, bardziej Wam się spodoba. Także kochani, na dzisiaj to tyle. Żegnam się z Wami serdecznie i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!